Wyjątkowy dzień, kiedy chcemy świętować Dzień Edukacji Narodowej.
Zapraszamy na krótką część artystyczną. Widzicie tę pustkę? To białe płótno, które czeka na kolory. To cisza, która czeka na słowa. Puste kartki czekające na opowieść.
Te teczki to nasze wnętrza, pełne pytań, lęków i niepewności. Nie wiemy, kim jesteśmy i dokąd zmierzamy, co potrafimy, jaki mamy potencjał. Teczki, podobnie jak my, czekają na to, aż ktoś je otworzy.
Jestem zbiorem drżących pytań, niedokończoną rzeźbą z gliny. W lustrze widzę plamy, bez kształtu. Szukam dłoni, która wskaże mi, jak odnaleźć w sobie światło.
Ale wtedy pojawiacie się wy, drodzy nauczyciele. Jesteście pełni wiary, że można nas nauczyć, nie tylko wiedzy, ale także siebie samych. Z przekonaniem, że przyjmiemy postawę, z której będziemy dumni całe życie.
Czerwona niczym iskra, budzicie w nas odwagę. Uczycie, że upadek to tylko krok do przodu.
Złota jak słońce, rozświetlacie nasze myśli i uczycie, że serce to tylko porady.
Niebieska jak morze, dajecie nam spokój w chaosie świata, byśmy wiedzieli, jak oddychać.
Zielona jak pąk, uczycie wrażliwości, byśmy widzieli nie tylko siebie, ale i innych.
I can hold my breath. I Can bite my tongue. I, I can fake a smile. I can do it. I can do it. I'll get through it. But I'm only human. My heart, you build me up when I fall apart. 'Cause I'm only human.
Tworzycie dla nas obrazy, malujecie je słowami, uczycie patrzeć poza horyzont, zrozumieć, że nawet najtrudniejsza lekcja może stać się pięknym dziełem sztuki.
I wręczacie nam światło, światło wiary w siebie. To wasza praca sprawia, że w naszych umysłach zapalają się iskry ciekawości. Z waszych słów budujemy swoją przyszłość. Dziękujemy za to, że codziennie pokazujecie nam, jak możemy budować własną wartość i śmiało podążać wybranymi przez siebie ścieżkami.
Walking out of town, looking for a better place. Something's on my mind, always in my headspace. But I know someday it takes all night. Oh, is a place to hide my side. I can't find my face.
Isn't it lovely? All alone.
Drodzy nauczyciele, jesteście kreatorami słów. Kształtujecie nasze postawy. Z nici serca wiążecie nasze losy. Jesteśmy waszym dziełem, mozaiką, której barwy nigdy nie znikną.
Dziękujemy za każdy szept i każde słowo, za wiarę, w którą nas pokładacie. Dziękujemy, że w labiryncie lęków pokazujecie nam właściwą drogę.
And there's no one to blame but the drink and my wandering.
Zostawiacie w nas wyraźny ślad, niezatarte kolorowe wspomnienie.
Dziękując za współpracę, życzymy Wam, abyście nigdy nie ustawali w swoich dążeniach i zawsze czerpali satysfakcję ze swojej pracy.
W dowód wdzięczności przekazujemy słodkie upominki.
You said you cared, and I still do. And I ran away too. If I die.